Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Cities Skylines. I dzisiaj będziemy sobie ogarniać strefę tutaj mieszkaniową. Dodałem troszeczkę miejsca, tutaj będzie kolejna, tutaj też będzie miejsce i tutaj jeszcze też będzie. Tutaj będzie mini handlówka, znaczy tutaj będzie mini handlówka, tutaj jeszcze będzie ta strefa. Tak sobie troszeczkę tutaj rzeczy tych pododawałem. Mamy spoko przyrost. Zobaczyłem sobie, ile drogi mnie kosztuje, normalnie się troszeczkę załama, 15 tysięcy aż. Ale nieważne. Zrobiłem jeszcze coś takiego, właśnie drugą nitkę autostrady tutaj, dajmy trójkę. Tutaj. Jak widzimy, fajnie tutaj drogi nie są zużywane mocno. Fajnie to będzie ta nitka druga autostrady bywa. Oczywiście tutaj jest te dla ciężarówek, tych dla wysypisk i tak dalej jest na dwa w dół. Mamy ten co Eco-Friendly Combut Plant. 19 śmieciarek. Tutaj mamy takie składowisko odpadów. Takie, co nie produkuje w ogóle zanieczyszczenia, a ma chyba 14 milionów pojemności. Przy czym zwykłe składowisko nawet miliona nie ma. Chyba. No zobaczmy. 18 milionów aż ma składowisko tutaj pojemności. A to ma tylko... A nie, to ma 8 milionów, okej. Więc dwa razy więcej to ma. Więc też fajnie. No po prostu, żeby śmieciarki były więcej, tych śmieciarek. Status spalania jest spoko. Dobra, i tak oto by się prezentowała teraz ta strefa. Już się dorobiłem tutaj troszeczkę. Tutaj wyrzuciłem większość już, nawet możemy dalej wyrzucić. Tylko handlówka jest. Tutaj przerobiłem w ogóle całkowicie, znaczy nie przerobiłem, tylko się nie zapisało wcześniejszy odcinek. Więc zrobiłem coś takiego. Jedno duże rondo, później takie malutkie. Okej. Tutaj gdzieś prądu nie ma, okej. Mogę tak, a dobra, nie mogę sobie. A nie mogę, okej. Teraz zrobimy tak. Tutaj oczywiście mamy rolniczówkę, tylko rolniczówka niestety mi się tutaj pobagowała, że posadziłem drzew sobie i mi znikło tutaj, że nie mam już tej strefy. Więc tutaj chyba sobie zrobię po prostu zwykłą strefę, nie? Bo nie wiem, nie chce mi się to rozprzestrzeniać się dalej. Chociaż troszeczkę się rozprzestrzenia. Zobaczymy, czy się będzie rozprzestrzeniać, dlatego to tutaj. Jeśli nie, to rolniczówki nie będzie w ogóle, chyba że w jakichś tutaj na przykład w malutkich miejscach, nie? Tutaj mamy już tartaki. Czekam jeszcze, aż zarosną te drzewa. Tak, żeby tutaj się troszeczkę tego stworzyło takie mocno zielone. Tutaj mamy też kilka tartaków tych jednak. Więc nawet spoko.
Możemy nawet dodać więcej, bo oni chcą tej strefy, więc dodajmy im jeszcze kolejne. A nawet jest fajnie. Oczywiście później będzie ten przemysł i tak dalej. Będą. No i tak oto by się prezentowała ta rolniczówka. Tej drewutnia. Tak to nazwałem. No i tak, zobaczmy sobie te zasoby, jak my tam zużywamy je. Eksport, import, import, czyli ta towary, głównie produkty przemysłu naftowego, tutaj sporo, czyli górniczy przemysł leśny, o, leśny już nie będą importować, tylko będą od nas brać. Eksport, głównie produkty przemysłu rolniczego, a do tego troszeczkę pojedyncze takie rzeczy. No, oczywiście towary to normalne, że jest eksport. Chociaż już mniej eksportuję tego nawet, tych towarów. Oczywiście produkty przemysłu rolniczego prawie w ogóle. Przemysł naftowy jeszcze troszeczkę. Leśny to nie wiem dlaczego, ale okej. Turystyka. No to nas nie obchodzi. Okej. O właśnie, tutaj jest troszeczkę tak zjebane, bo jest troszeczkę problematyczne to, że oni tutaj tak jeżdżą. No dobra, niech jeżdżą jeszcze, że im i tak wywalić to już. Tutaj oczywiście bym chciał dać strefę handlową, ale tak, robimy strefę dzisiaj mieszkaniową, później byśmy zrobili jeszcze dalej, jak zdążymy, tą strefę handlówkę, nie? Tylko nie wiem, czy niskie, czy wysokie właśnie tutaj zagospodarowanie przestrzenne. No nie wiem. Próbowałem Wiedźmina nagrywać, a w ogóle przypominam, że był dzisiaj live. Jutro też będzie live z tej gry właśnie Skylines. Dzisiaj był Wiedźmina, jak się nie zdążyliśmy znakiem zapytania i Gwinta zrobić, no to będzie jeszcze jutro. Ale oczywiście ta gra będzie na samym początku. 2 godzinki live, jakby ktoś chciał wiedzieć. Tutaj w sumie możemy tych wyburzyć. Okej. Teraz tak, przydałoby się kolejny kawałek. Tam dokładnie, żeby to zbudować. Tutaj jeszcze kawałek, żeby to dobudować właśnie. I tu będzie fajnie, bo będzie port. A tutaj obok będzie od razu port tutaj będzie port turystyczny, a tutaj będzie jakiś tam przemysłowy tych produktów.
Dobra. Tutaj mają fajnie towary, więc okej. No, fajne nawet poziomy mają. 49 euro na metr kwadratowy. Jak ta strefa się A, bo to jest taka malutka strefa, okej. Jeszcze to musimy dodać do tego. No i już ten czwarty poziom straciliśmy, jak dodaliśmy to, bo po prostu tutaj się budują i to są niskie poziomy. Niestety. Dobra, widziałem park, że o ten dodaje bardzo dużo. Wow! Myślałem, że mam gorzej tutaj. Okej. Więc dodaję jakiś mniejszy park. Najlepiej gdzieś tutaj. Jeśli się zmieści, nie będzie zbytnio zawadzał. Taki to nic nie da. To wiem. To są na... O, taki fajny nawet jest. Ciekawe. Zobaczmy, co to jest. Aha, kort tenisowy. Nawet po polsku jest. Ok, więc tutaj powinno już im podnieść. Tak, podniosło. Więc nie ma problemu. Dajmy im tutaj to. Czyli Restaurant Place. Czyli plac restauracyjny. Tak to by się to prezentowało. Tutaj już w dół, znaczy tam pod ziemią jest to. I po prostu jest już podniesione mocniej. I wyjdziemy gdzieś tutaj w tej strefie. Może jeszcze tak o, tędy bym jakoś tak o dał wjechać. Ale to naprawdę nie wiem. Tutaj oczywiście będzie jeszcze tutaj. I tutaj będą te porty, które się powinny zmieścić. Kiedy my mamy te porty? 28 tysięcy. Powinniśmy już inwestować w sumie w te... No, może w komunikację właśnie. W kolejnym odcinku może właśnie to zrobimy. Ale na początku jeszcze potrzebujemy ludzi. Ludzi, jakichś tam przemysłów i tak dalej. Czy przemysłów, no. Powiedzmy. Może ja im przy tym rondzie nie będę dawał. Dobra, spróbujmy im tu jeszcze strefę tą przemysł, znaczy handlówkę. Weźmy, dajmy jedną drogę taką główną, powiedzmy. Okej. No może być. Dobra. Ok. Ok. Łączymy oczywiście. Próbowałem nagrać Wiedźmina dzisiaj, coś mi nie wyszło. Jednak w niedzielę to nie jest zbyt dobre nagrywać.
Ale nic. Nieważne, nie? Czy ja to podniosłem? Tak, podniosłem. Nic tak naprawdę nie widzę tutaj. Da się w opcjach tak. Da się w opcjach dać podświetlanie myszki nocą. Autozapis co 4 minuty włączyłem, bo się ostatni odcinek właśnie nie zapisał. O, i od razu lepiej. Okej. Poproszę to. Okej, może jeszcze troszeczkę. Co jest? Okej. Słyszę coś takiego. Ja oczywiście widzę, wy tutaj możecie nie widzieć tego. Powinno być ok. O, okej, jest dobrze. Dobra. O. I tutaj bym dał coś takiego. Dobra, tutaj będzie mały przemysł. Małe te ilościowo. Dobra. Jeszcze dajmy raz. Dobra, teraz tutaj jakoś bym to zrobił odtąd. I za chwilę zobaczymy. W ogóle postawiłem, jakby ktoś nie wiedział, postawiłem tutaj ten hydrogen power plant. 6000 teraz nasz utrzymanie kosztuje i 400 megawatów nam produkuje to. Fajnie, koreczków nie ma tutaj. Jednak takie rondo to jest coś. Oczywiście oni tu jeżdżą, nie? Ale nie ma czerwonego, oni się nie blokują, nie? Stoi na przykład 3 samochody musi stać tylko, a nie na przykład ciąg odtąd aż dotąd stoi tego. Głównie to przez te ciężarówki, bo one tutaj już nie jeżdżą zbytnio. Te właśnie rzeczy. Chociaż nie, policja jeździ. Nie. No jeżdżą tędy. Po prostu tędy też używają, jak widzieliśmy, policja pojechała. Oczywiście jako, że nie mieliśmy, to mam tylko tutaj, tutaj mam podłączenie i tutaj ten zjazd. Jeszcze tutaj by trzeba było wklepać gdzieś tutaj, tutaj na pewno. Tutaj może drugą taką strefę byśmy zrobili. Właśnie mniejszą, nie taką już dużą jak tutaj. Że bez tego, bez cmentarza, to po prostu krematorium, policja, spalarnia, jakieś malutkie pogotowie. I możliwe, że szkoła średnia, bo szkoły tutaj jakoś podstawówka wyrabia, to już średnia nie wyrabia. Oczywiście to też musi wyrabiać. Od 14 tysięcy jest taka fajna, 1500 uczniów, tam ma tylko 1000, więc ona będzie miała 2250 uczniów.
Oj, 2250 uczniów, jak będziemy właśnie mieli 14 tysięcy tych ludzi. Dlatego też buduję tą strefę. Widzę, że wody... O, właśnie, to mi się wcześniej zbagowało niestety. Nie mogę tego zwiększyć. Że coś nie mogłem przekręcić. Tutaj oczywiście dużo tej mocy mamy. Nie mogę zobaczyć czego. Widziałem na YouTubie, nie, no, tam z większym bitrate'em spokojnie 20 minut odcinki mogę konwertować z większym bitrate'em. Na przykład mam 2800, to 3, to tak 600 megabajtów by było. No, 3000, może na YouTube byście to widzieli, bo ja spokojnie u siebie, bo YouTube to konwertuje, nie widzę, co tutaj jest napisane. W dalekiej odległości, a wy dopiero to widzicie, jak gdzieś o tako będę miał przybliżenie. Tutaj, jak tego nie nakieruję na to. Nie? Więc tak to YouTube robi niestety. No, nic nie poradzę. Też bym coś takiego robił, bo to dużo miejsca jednak zajmuje większy bitrate, a oko ludzkie tego nie zobaczy. W sumie to powinno być tak, że przy niskim bitrate, nie, już przy niskim, nie powinni tego już konwertować, bo i tak zajmuje im miejsca minimalną ilość. Bo na pewno jakoś byłaby poprawiona. Teraz tak, dajmy tutaj handlówkę, oczywiście małe zagęszczenie. Dajmy im na chwilę, niech się tutaj pobudują. Niech się budują. I jeszcze bym im tutaj podłączenie jakieś walnął. Stąd. Tutaj, dobra, do tego. Okej, musicie się... A, o, wy się nie zbudujecie. Okej, muszę wam tak coś tutaj zrobić. Dobra, mają już podłączenie. Mimo że tutaj niby nie ma, ale jest. To nie wiem, czy im wydawać. W sumie przy rondzie lepiej nie. To też ta strefa jest tak troszeczkę nieogarnięta, nie? Ale ja już wiem, co zrobić, żeby było lepiej na pewno. Już troszeczkę ogarnąłem. Tutaj do tego ronda bym chciał też autostradę podłączyć, więc by było ok. Na górze przy strefach większego ruchu trzeba będzie zrobić pewną rzecz. Najbardziej trzeba to będzie ogarnąć. Dobra, jak tam prądy? Czy się tutaj... No dobra, budują się tak, że będą mieli prądy. Że przy strefach większego ruchu, że będziemy musieli jedną drogę, na przykład. Okej, jedną drogę byśmy mieli takie osiedlowe, nie? Że mamy na przykład osiedlowe. Drogę osiedlową, powiedzmy.
To jest droga osiedlowa, nie? Tam dalej są osiedla i tak dalej. Tak jak coś takiego. Później mamy łączące, później mamy tak, główną drogą łączącą już z autostradą, na której jest mało zjazdów i do tej drogi byśmy podłączali tą strefę. Tak, żeby ta główna droga nie była zepchana mocno. Coś takiego jak tutaj jest. Że mamy tutaj taką, że odtąd się zaczyna właśnie ta strefa i tutaj do tego idzie tylko kilka dróg, 4 drogi dokładnie idą z tej strefy naszej normalnej, a dalej autostrada, nie? Coś takiego. To już w sumie dalej te osiedle jest. Więc to nawet zdaje egzamin i jest całkiem fajne. Dobra, dajmy im jeszcze tej strefy, co oni tutaj chcą. Bo jednak importują to dlaczego? Ja nie rozumiem, po co oni importują, mają na miejscu, importują. Logika. Ale cóż. Nic nie poradzimy. Dobra, to macie. Oczywiście im tutaj trzeba było pociągi jakieś postawić gdzieś. Tutaj, nie wiem czy w środku tutaj zabudować. Może nie. Będzie to fajnie nawet wyglądać. Tutaj dopiero będę zabudować, ale tutaj nie będę nic zabudowywać. Tutaj bym postawił kolej i tak dalej. Bo nie kilka stacji, nie, to nie ma w ogóle sensu. Tutaj by trzeba było drogę taką zbudować gdzieś. Tutaj na przykład. O właśnie, tutaj by z tej strony na przykład drogę byśmy zbudowali. Czy możemy ją zbudować? Oczywiście komunikacja w kolejnym odcinku będzie. Coś takiego by było. To byśmy odłączyli. Żeby było jak najmniej tych zjazdów. Dobra, teraz czekamy. Dobra. Tak byśmy musieli. Dobra. Oczywiście tutaj generuje prąd, więc oni tutaj jeszcze mieli ten prąd. I jak tam import? Uuu, 7 hektarów. Troszeczkę jakby się... No nie no, zwiększa się troszeczkę. Tak powoli się zwiększa. Jednak mod robi swoją. Robi swoją robotę mod taki jeden na te bez limitu te rzeczy. Robi swoje i się jednak chyba troszeczkę zwiększa. Bo 7 już aż hektarów zużywają, a było 6. Jeszcze wcześniej. Może jeszcze tutaj w odcinku było 7, nie? Ale było wcześniej 6. Fajnie jednostek też drewna jest używanych. Sporo nawet. Okej, czyli wy tu wody nie macie. Czyli już nie ma problemu, macie wodę. Dobra, macie wodę. Dobra, jak tam teraz jest? Bo oni tutaj wody nie mieli, okej. Dobra, import, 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 import. Produkty importowane, właśnie. I są tylko towary tak naprawdę importowane. Przemysł naftowy troszeczkę tak naprawdę. Leśnictwo w ogóle. Tutaj te Tutaj mam jeszcze naftę nawet. Wow. Towary ten tylko są importowane. O, tutaj jest jeszcze olej importowany tutaj. Do tego. Po prostu tego nie produkujemy. A jak tam import? A znaczy eksport? Eksport, tak. Produkcja przemysłu rolniczego i produkcja przemysłu leśnego. I troszeczkę towarów też. Towarów jest tylko troszeczkę, bo tutaj mamy tylko tą strefę. Tutaj mamy troszeczkę leśnego, w sumie mało tego wysyła. Tylko tutaj, tutaj, tutaj. Takie mniejsze to są tak naprawdę. Tam widziałem, że ze zmarłymi są problemy. Czy oni nie dojeżdżają te karawany, czy co? 100 zmarłych. Czy tak jakby nie dojeżdżały. Zobaczmy, ile ich tych karawanów jest. 14. O kurde, max. No to musimy troszeczkę podnieść. Chwilę. Dobra, 20. To może być ok. Więc za chwilę powinni ich pozbierać. Tutaj oni chyba drogi nie mają podłączonej tej, co mogą tam 140. A nie, tutaj mają aż podłączenie. To czego wy tu marudzicie? Dobra, jedzie tu coś? No jeżdżą, dobra. 97 już. Okej. Albo oni coś szybko umierają. No. Jak tam tutaj? Może dajmy im jednak, mamy 78 tutaj mocy. Czy 78 tutaj zdrowia, no to weźmy, dajmy im zakaz palenia jest. O, parki i rekreacja, żeby to dawało więcej. O, jeszcze było coś takiego jak zaawansowane technologiczne budownictwo mieszkalne. Co oczywiście troszeczkę kosztuje, ale jednak fajne to jest. Zakaz posiadania zwierząt. Nie, to tylko odpady. O, patrzcie jak levelują, patrzcie jak levelują. Ja pierdzielę. Hu, hu. O, duże miasto, dziękuję. Chciałem to. I teraz co by tu kupić, co by tu kupić? Dobra, złoża, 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 złoża. Nie no, to ewidentnie się troszeczkę przemieszcza. Już teraz 5 hektarów jest używane, to ja nie wiem. No tego jeszcze tutaj nie było tego, no. Nie wiem jak to działa. Może ja jeszcze takie coś zrobię. Oni chcą teraz, to niech im zrobimy coś takiego. Że tutaj i tutaj bym im zrobił. W tej strefie trochę. Chcielibyście tak? No dobra, zobaczmy. Możliwe, że się będzie teraz przemieszczać szybciej jeszcze. Nie no, ewidentnie tutaj się też troszeczkę przemieszcza w tą stronę. Fajnie.
Okej. Jak tam te leśnictwo? Tutaj, no nawet mają tych stref troszeczkę. Tutaj jeżdżą. Jak tam drogi tutaj. No, drogi fajnie. Oni z tej autostrady zjeżdżają tutaj i jadą tam zaraz. Chociaż już czegoś takiego nie ma chyba. Nie? O, nie ma już czegoś takiego, bo było coś takiego, że oni właśnie tutaj tak jechali. Tutaj się bubują. Niestety, dobra, naprawmy im to szybko. Bo nie chcę coś takiego robić. Żeby coś takiego było. Dobra, autozapisy oczywiście co 5 minut są. Tutaj już nic zniszczmy tutaj, żeby tutaj nie męczyli się na tych autostradach. Tutaj już nie stoją w ogóle. Więc oki. No sporo tych samochodów jeździ, dlatego te kolejne autostrady. Może w kolejnym odcinku jednak autostrady zrobimy. I bym chciał strefę zrobić tutaj. Tą handlówę tutaj. Kolejną. Ja tutaj sobie oczywiście na tym live'ie. Ja nagrywam to w niedzielę. Za chwilę w poniedziałek będziecie to mieli. Przypominam o jutrzejszym live'ie. Oczywiście jak ktoś jeszcze ogląda, to będzie wiedział. Może jakiegoś giveawaya zrobię. Nie wiem. A na razie nie mam co zbytnio zrobić. Wow! Aż tyle oni tego używają? No okej. A, bo oni tutaj chyba mają włączone te drogi. Światła chyba mają. Czy nie? Dobra, ja to ogarnę tutaj ten zjazd i tutaj. Po prostu tym narzędziem. I w tym odcinku byłoby na tyle. Oczywiście tutaj też powiększę o tą strefę i o tą naszą tą strefę mieszkalną. Aha, jeszcze to. Postawmy. To jest bardzo duże. Myślałem, że to jest dużo mniejsze. Gdzie by to postawić? Tutaj? W sumie tutaj by było nawet dobrze. Okej, i oni teraz się uszczęśliwiają. O, prawie starcza, prawie starcza. Prawie starcza. Jak tam podstawówki nie starczają teraz. No, a to musi starczać. No jednak. Aha, jeszcze jest jeden coś na edukację. Okej. Zwiększajcie budżet na edukację. Będzie troszeczkę mniej tutaj będę miał przyrost. 17 tysięcy przyrostu, no to okej. Jest nawet spoko. Oczywiście jakaś tam policja. Niby. Dobra. Nieważne. No jednak policja troszeczkę tutaj nie chce działać. Naprawdę 26 i nie chcą działać. No tam oczywiście dołożymy kolejne te radiowozy, czyli tak, 26. Teraz mamy 20, 35 aż. No ziemię. No właśnie się zastanawiam, którą.
Dobra, na razie zobaczymy, ja ogarnę sobie tutaj co. Może tutaj gdzieś, nie wiem. Ale w tym odcinku byłoby na tyle. Na razie, cześć, hej. Przypominam o live oczywiście. Link w opisie do Twitcha. Oczywiście na Twitchu będzie się odbijać. Cześć.